Zarządzanie bagażem mamy zostawiłam tobie. Mama powiedziała, że czuje się samotna, a moje dojazdy są trudne. Zastanawiałem się nad rozwiązaniem i myślę, że najlepiej będzie, jeśli mama tu zamieszka. Postanowiłam więc, że zamieszkamy z mamą. Bagaż przyjedzie w sobotę. Liczę więc, że go odbierzesz. Nagle otrzymałam telefon od męża bez żadnego wcześniejszego powiadomienia. Nie było żadnych konsultacji na temat planu wspólnego zamieszkania. Nic o tym nie słyszałam. To niepokojące, że ten układ mieszkaniowy został mi narzucony w taki sposób. Wolny pokój jest teraz praktycznie magazynem. Jak zamierzasz sobie z tym poradzić? Dziś jest wtorek, a ja mam wolne dopiero w sobotę, więc nie mam czasu na sprzątanie. Gdy zaprotestowałem, powiedział: nie martw się, jest w porządku nawet w takim stanie. Właśnie dlatego cię proszę. Mama zabezpieczy ci drogę w niedzielę. Proszę, zajmij się wszystkim. Mój mąż podejmował jednostronne decyzje. Czułam, że moje serce staje się coraz zimniejsze. Jeśli mój mąż miał podejmować ważne decyzje samodzielnie, to ja miałam prawo podejmować własne. Dobrze, w porządku. Odpowiedziałam w ten sposób i zakończyłam połączenie. Mam na imię Mandy. Mieszkam z Jeffem, kolegą z gimnazjum. Po ukończeniu studiów zaczęłam pracować w sprzedaży w firmie informatycznej. W dzieciństwie straciłam ojca z powodu choroby i od tamtej pory mieszkam z mamą. Mama w ciągu dnia pracuje jako urzędniczka w małej firmie, a wieczorami dorabia w domu. Pomimo tego, że pochodzę z rodziny niepełnej, miałem takie same możliwości nauki i edukacji jak inne dzieci. Po ukończeniu studiów i znalezieniu pracy doceniłem, jak ciężko moja mama pracowała przez te wszystkie lata i mam nadzieję, że teraz może cieszyć się własnym czasem. W mojej pracy sprzedawcy w firmie I T wymagana jest wiedza techniczna i umiejętności sprzedażowe, a także budowanie zaufania klientów. Wiedza, której rozpaczliwie się uczyłem, stopniowo przynosi owoce. A klienci zaczynają mi ufać. Obecnie konsekwentnie znajduję się w czołówce najlepszych sprzedawców. Ponieważ wyniki bezpośrednio wpływają na wynagrodzenie, mam również poczucie spełnienia w mojej pracy. Są dni tak pracowite, że ledwo mam czas na lunch, ale wysiłek przekłada się bezpośrednio na wyniki, dzięki czemu jestem zmotywowana. Spotkanie z mężem było tylko chwilą w moim codziennym życiu. Tego popołudnia, kiedy miałam zaplanowaną wizytę u klienta, korzystałam z kawiarni w parku. Gdy obserwowałam bawiące się dzieci i siedziałam na ławce, ciesząc się spokojną chwilą, ktoś nagle zwrócił się do mnie. Przepraszam. Czy ty jesteś Mandy? Przepraszam, jeśli się mylę. Mówił tak, jakby mnie znał, ale nie mogłam sobie od razu przypomnieć. Tak, to ja.
Obawiając się, że niepamiętanie jego imienia może być niegrzeczne, odpowiedziałam niewyraźnie. Naprawdę nic się nie zmieniłeś. Mężczyzna w mundurze firmy kurierskiej rozpoczął znajomą rozmowę. To ja, byliśmy kolegami z klasy w gimnazjum. Nie pamiętasz? Zmieniłem szkołę, ale jestem Jeff. On był kolegą z gimnazjum. Jeff, ten, który się przeniósł. Zawsze rozjaśniał klasę. Był dobry w sporcie i był centralną postacią. Jeff, naprawdę minęło trochę czasu. W ogóle cię nie poznałem. Wciąż jesteś tak samo rozkojarzony jak zawsze, Mandy. Jego niezmieniony wyraz twarzy przywołał stare wspomnienia. Spojrzałam na zegar i zobaczyłam, że zbliża się czas mojego spotkania z klientem. Przepraszam, muszę już iść, mam pracę. Kiedy zaczęłam wychodzić, zatrzymał mnie i powiedział: Mandy, jeśli nie masz nic przeciwko, daj mi swój kontakt. Umówmy się na posiłek, gdy będziesz miała czas. O dziwo, z radością się zgodziłam i wymieniłam z nim dane kontaktowe. Następnie pospieszyłem do mojego klienta. To spotkanie doprowadziło do tego, że często jadaliśmy razem posiłki, zbliżyliśmy się do siebie i ostatecznie rozmawialiśmy o małżeństwie. Spotkanie z moimi teściami po raz pierwszy było bardzo nerwowym doświadczeniem. Jego rodzina składa się z ojca, matki zajmującej się domem i samego Jeffa. Po przedstawieniu się, wręczyłam prezent z cukierni niedaleko mojego miejsca pracy. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony z tych smakołyków z cukierni w pobliżu mojego biura. Jednak moja teściowa zmarszczyła brwi i odpowiedziała, zwykle tego nie jemy. Od razu przeprosiłem za niedopatrzenie. Powinienem był sprawdzić wcześniej. Naprawdę mi przykro. W głębi duszy byłam na niego zła, ponieważ podczas naszej rozmowy przed spotkaniem nie powiedział nic o preferencjach swojej rodziny. W moim sercu pozostał lekki niepokój. Później w pokoju gościnnym rozmawialiśmy o różnych rzeczach, w tym o tym, jak się poznaliśmy, o czasach studiów i pracy. Mój teść zadawał pytania i uprzejmie przytakiwał. W końcu rozmowa zeszła na temat mojej rodziny. Powiedziałam, że mieszkam z matką, a mój ojciec zmarł z powodu choroby, gdy byłam młoda. Wyraz twarzy mojej teściowej stwardniał. Mandy, zostałaś wychowana przez samotnego rodzica? Zapytała z nieco surowym spojrzeniem. Tak, to prawda. Słysząc moją odpowiedź, teściowa zauważyła. Byłoby lepiej, gdyby żona Jeffa pochodziła z bardziej typowej rodziny. Wiesz, dzieci wychowywane przez samotnych rodziców często mają problemy osobowościowe lub psychologiczne, ponieważ brakuje im miłości. To żałosne, ale może być problematyczne dla małżeństwa. Takie uwagi nie powinny paść przy mnie. Spojrzałam na niego w poszukiwaniu odpowiedzi, ale zobaczyłam, że po prostu gapi się na zewnątrz, jakby nic się nie stało.
W tamtej chwili, bez jego wsparcia, odpowiedziałam teściowej z całej siły. Moja matka wychowała mnie z całych sił. Nigdy nie czułam się gorsza, ponieważ pochodziłam z rodziny niepełnej. Podkreśliłam to z całą mocą. Łzy napłynęły mi do oczu. Kochanie, to dość niegrzeczne, nie sądzisz? To uprzedzenie. Wtedy wtrącił się mój teść. Jest wiele rodzin z obojgiem rodziców, w których wciąż brakuje miłości. Mandy wyrosła na wspaniałą osobę. O jakich problemach mówisz? Teść upomniał teściową. Co więcej, Mandy osiąga najlepsze wyniki w sprzedaży w firmie informatycznej. Jej pensja jest całkiem spora. Jeff musi nadążać, haha. W ten sposób mój teść złagodził chłodną atmosferę. Gdy wychodziliśmy, mój teść powiedział do mnie, Mandy, będziemy wspierać ciebie i Jeffa. Rodziny przybierają różne formy, więc proszę, zbuduj swoją własną, wyjątkową rodzinę. Nie krępuj się przyjść do nas za każdym razem, gdy będziesz chciała porozmawiać. Jego słowa były niezwykle pocieszające. Pomimo wielu niepewności co do przyszłości, jego słowa dodały mi otuchy. Czułam, że mogę je przezwyciężyć. Przedyskutowaliśmy to i zdecydowaliśmy się nie organizować ceremonii ślubnej. Zamiast tego zaplanowaliśmy wspólny posiłek z moimi teściami, mamą, mężem i mną, w sumie pięć osób. Mój teść i moja matka miło spędzili czas podczas posiłku. Moja teściowa, która z trudem się ze mną przywitała, powiedziała podczas posiłku, że szczerze mówiąc, wolałabym, aby małżonka Jeffa pochodziła z typowej rodziny, a nie z domu z jednym rodzicem. Dodała, że dzieci z rodzin niepełnych często czepiają się pieniędzy z powodu braku łatwości finansowej. Zaraz po tym, jak to powiedziała, mój teść zmienił temat. Przy okazji, lubisz pomarańcze? Zapytał moją matkę. Tak, uwielbiam owoce cytrusowe, odpowiedziała z radością moja mama. Mój przyjaciel mieszka na Florydzie i co roku przysyła nam ich mnóstwo. Następnym razem podzielimy się z tobą. Moja mama była zachwycona, to byłoby cudowne. Dziękuję. Takt mojego teścia uratował sytuację. Ze względu na hałas w restauracji, moja matka albo nie zauważyła, albo udawała, że nie słyszy i nie skomentowała. Po posiłku szliśmy przez tętniące życiem ulice w drodze do domu. Mamo, jestem wdzięczny za dzisiejszy dzień. Musisz być zmęczona, prawda? Zapytałam. Nie, smakowało mi jedzenie i świetnie się bawiłam, odpowiedziała. Reflektory samochodu rzucały nieco smutny cień na jej twarz. Mandy, jesteś córką, z której jestem dumny. Dziękuję, że wyrosłaś na tak miłą osobę. Nie daj się zwieść temu.
Co mówią inni i wybierz własną ścieżkę razem z Jeffem. Możliwe, że moja matka słyszała komentarze mojej teściowej. Biorąc pod uwagę, że miałam się wkrótce ożenić, prawdopodobnie udawała, że nic nie słyszała, aby nie sprawiać mi kłopotów. Byłam poruszona dobrocią mojej mamy i łzy napłynęły mi do oczu, ale uśmiechnęłam się, aby ukryć swoje zmartwienie. Kilka dni później zakończyliśmy rejestrację małżeństwa i rozpoczęliśmy nasze nowe wspólne życie. Mój mąż wprowadził się do mojego przestronnego mieszkania i zaczęło się nasze nowe życie rodzinne. Mój mąż, który zajmuje się wymagającą fizycznie pracą dostawczą, i ja przygotowywaliśmy pożywne posiłki w wieczory, które spędzaliśmy razem. Gdy nasze dni stały się bardziej zajęte, a ja musiałam częściej pracować w nadgodzinach, nie pozostawiając czasu na przygotowanie kolacji. Mój mąż naturalnie zaczął przejmować zadanie gotowania. Często zajmował się sprzątaniem domu i praniem, zanim wróciłam do domu. Nie ustaliliśmy konkretnych ról, więc sprawy potoczyły się w ten sposób. Czułam głębokie poczucie szczęścia z tego, jak się sprawy mają. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że Jeff będzie tak bardzo wspierał nasz dom. Jestem naprawdę wdzięczna. Dzięki temu poradzimy sobie, nawet jeśli będziemy mieć dzieci. Wspomniałam mężowi. Kiedy się w to wejdzie, jest to zaskakująco zabawne. Może to najwyższy czas, abym i ja zaczął uczyć się o wychowaniu dzieci, odpowiedział. Jego niezawodne podejście dało mi poczucie bezpieczeństwa. Czułam, że to jest życie, które budujemy razem. Pamiętając słowa mojego teścia, w weekendy mój mąż często jeździł do domu swoich rodziców na posiłki, bo to uszczęśliwia moją mamę, i prosił mnie o zorganizowanie składników. Obejmowały one luksusowe produkty, takie jak wysokiej jakości wołowina i houmar z popularnego sklepu. Wizyty u rodziny męża były dla mnie nieco stresujące, głównie z powodu narzekań teściowej. Często narzekała na nasze codzienne życie. Czy to prawda, że Jeff zajmuje się gotowaniem? Nie nauczyłaś się szacunku do męża od swojej matki? Jeff też robi pranie. Nawet bieliznę. Nie znasz zdrowego rozsądku, bo wychował cię samotny rodzic. Potrzebujesz aż tyle pieniędzy? Powiedziałaby surowo. Jednak za każdym razem mój teść stawał w mojej obronie. Chwileczkę, to nie jest właściwy sposób mówienia. Możesz tego nie rozumieć, bo nie pracowałeś, ale praca jest stresująca i wymaga dużo energii psychicznej. Zwłaszcza w branży I T, gdzie zawsze jest zapotrzebowanie na nowe technologie i produkty. Mandy ciężko pracuje. Dzięki niej możemy jeść pyszne mięso, prawda? Z samym Jeffem nie byłoby tak dobrze, haha. To zawsze poprawiało nastrój. Kiedy wracałem do domu, moje serce było spokojne. Ale ten dzień był nieoczekiwany. Kiedy jak zwykle przygotowywałam się do wyjścia do pracy, otrzymaliśmy nagłą wiadomość o śmierci mojego teścia.
Po usłyszeniu tej wiadomości mój mąż zbladł i zabrakło mu słów. Nie mogłam od razu pogodzić się z rzeczywistością. Mój umysł stał się pusty. Bolało mnie, że nie mogłam odwdzięczyć się teściowi za jego dobroć, zanim tak nagle odszedł. Myśląc, że nie zobaczę już jego uśmiechu, mimowolnie zaczęły płynąć łzy. Po pogrzebie, w trosce o samotnie mieszkającą teściową, mój mąż zaczął odwiedzać dom rodzinny częściej niż wcześniej. Ja również czasami mu towarzyszyłam. Ale częsta krytyka, że brakuje ci rozeznania, bo wychował cię samotny rodzic i nie potrafisz zrobić nawet tej prostej rzeczy, bo wychował cię samotny rodzic, stopniowo utrudniała mi odwiedziny. Z drugiej strony, mój mąż zaczął częściej jeździć bezpośrednio z pracy do domu rodziców i zaczął nie wracać do domu na noc. W rzadkich przypadkach, gdy wracał do domu, nie przygotowywałam posiłku, ponieważ nie było wcześniejszego powiadomienia. Być może pod wpływem słów jego matki zaczęłam otrzymywać niesprawiedliwą krytykę, na przykład, że nie masz nawet przygotowanego posiłku, kiedy wracam do domu. Czy to dlatego, że zostałeś wychowany przez samotnego rodzica? W końcu zrozumiałam, co mama miała na myśli. W końcu mój mąż prawie nigdy nie wracał do domu. Podróż między jego miejscem pracy a domem rodziców trwa około dwóch godzin. Chociaż rozumiem jego troskę o matkę, długie godziny jazdy po pracy i wczesne poranne dojazdy sprawiły, że zaczęłam martwić się o jego zdrowie. Zanim się zorientowałam, nie widziałam męża od miesiąca. Pewnego dnia, gdy wróciłam do domu po długim czasie, otrzymałam telefon od męża. Mandy, jak się masz? Wszystko w porządku. Raczej Jeff, czy to nie ty jesteś zmęczony? Jego głos był tak żywy jak zawsze, mimo że nie słyszałam go od dłuższego czasu. Szczerze mówiąc, jestem zmęczony ostatnim stylem życia. Masz jakieś plany na sobotę? W sobotę? Nie, nie mam nic w planach. Nagle optymistycznie pomyślałam o tym, żeby gdzieś pojechać, bo minęło już trochę czasu. Zarządzanie bagażem mamy zostawiłam tobie. Mama czuje się samotna mieszkając sama, a moje dojazdy są ciężkie. Zastanawiałem się nad rozwiązaniem i myślę, że najlepszą opcją jest przeprowadzka mamy. Postanowiłam więc, że zamieszkamy z mamą. Bagaże przyjadą w sobotę, więc proszę, zajmij się nimi. W ogóle tego ze mną nie konsultował. Nic o tym nie słyszałam. To niepokojące, że tak się na mnie uwziął. Wolny pokój jest teraz praktycznie magazynem. Co zamierzasz z tym zrobić? Dziś jest wtorek, a ja mam wolne dopiero w sobotę, więc nie mam czasu na sprzątanie. Kiedy zaprotestowałem, powiedział, nie martw się, jest w porządku nawet w takim stanie. Właśnie dlatego pytam. Mama pojedzie do ciebie w niedzielę. Naprawdę na ciebie liczę.
Jeffs, w porządku często nie jest niezawodny. Czy on w ogóle pamięta? Kiedy przedstawialiśmy się jako małżeństwo, mama będzie zmęczona przeprowadzką, więc potrzebuję cię do pomocy przy organizacji bagażu. W ten piątek mam szkolenie i podróż służbową. Planuję też trochę pozwiedzać z kolegami. Wrócę dopiero w przyszły poniedziałek, więc nie mogę w międzyczasie wrócić do domu. Proszę, zajmij się tym. Zostawia mi całą opiekę nad swoją matką. Podczas gdy on jedzie zwiedzać. Poczułam, że moje uczucia do niego stygną. Jeśli mój mąż może samodzielnie podejmować decyzje dotyczące wspólnego życia, ja również mam prawo do podejmowania własnych decyzji. Mówisz poważnie. Mimo mojego pytania rozłączył rozmowę. Potem, w dniu, w którym miał przyjechać bagaż teściowej, zadzwonił dzwonek do drzwi i doręczyciel zapytał, czy to właściwe miejsce na dostawę bagażu. Ile tego jest? Gdy doręczyciel sprawdził manifest, odpowiedział, że wydaje się, że są to różne rozmiary, ale w sumie jest sto sztuk. sto sztuk. Wydaje się to trochę dużo, ale nieważne. W porządku, po prostu zostaw to gdziekolwiek. Dwóch kurierów zajęło się tymi stu pudełkami, po czym opuściłem mieszkanie. Podczas spaceru otrzymałam telefon od męża. Mandy ma bagaż mamy. Tak, jest ich sto sztuk. Są już w pokoju. Sytuacja była niezwykle frustrująca. Zawsze chodzi o jego matkę. To prawdziwy maminsynek. Sto sztuk to za dużo bagażu. Proszę, zajmij się rozpakowywaniem. Upewnij się, że wszystko jest gotowe na przyjazd mamy. Dlaczego ja mam to robić właściwie, Jeff? Wyprowadziłam się. Co? Wyglądało na to, że nie zrozumiał. Więc nie mogę się rozpakować. Co? A co z mamą? Starsza osoba nie może rozpakowywać się sama. Czy taki rodzaj egoizmu jest dozwolony tylko dlatego, że zostałeś wychowany przez samotnego rodzica? Znowu ten komentarz o samotnym rodzicu. Nie mogłem znieść jego protekcjonalnej postawy. Jeff, to ty jednostronnie zdecydowałeś o przeprowadzce swojej mamy. Dlatego też przeprowadziłem się sam. Nie chciałem dłużej przebywać z tą rodziną. Co do bagażu twojej mamy, nie sądzę, żeby trzeba było go rozpakowywać. Co masz na myśli? W jego głosie słychać było panikę. Wypowiedziałem umowę najmu mieszkania z końcem tego miesiąca. Więc przeprowadzka jest nieunikniona. Czy twoja pensja wystarczy nawet na czynsz? Uspokójmy się i porozmawiajmy. Co dokładnie się dzieje?
Moje działania po podjęciu decyzji były zaskakująco szybkie. We wtorek zakończyłam rozmowę z mężem. Natychmiast zadzwoniłam do mamy, by wyjaśnić sytuację. Następnego dnia skontaktowałam się z kilkoma firmami przeprowadzkowymi w celu uzyskania ofert. Wzięłam też krótkoterminowy urlop w pracy. Firma z najlepszymi warunkami odpowiedziała szybko, dostarczyła niezbędne pudełka. Od razu zapisałem się na ich usługi. Dzień przeprowadzki został ustalony na następne czwartkowe popołudnie poza sezonem. Od razu zacząłem się pakować, wyrzucając niepotrzebne rzeczy z pokoju, w którym mieszkałem od lat. Pakowałem się całą noc, a po krótkim odpoczynku wznowiłem pracę o świcie. Udało mi się skończyć wszystko do rana w dniu przeprowadzki. Resztę pracy pozostawiłem ekipie przeprowadzkowej. Następnego dnia skontaktowałem się z biurem nieruchomości, aby dokończyć proces opróżniania mieszkania. Kiedy wyjaśniłam mężowi działania z ostatnich kilku dni, był tak zszokowany, że nie mógł nic powiedzieć. Skorzystałam z okazji i kontynuowałam rozmowę. Właściwie jestem w drodze powrotnej do domu rodziców. Jedyne rzeczy, które zostały w mieszkaniu, to twoje rzeczy osobiste, które przywiozłeś w czasie naszego ślubu i sto pudeł. Nowo przybyłe pudła nie zostały jeszcze nawet otwarte. Mogą więc zostać zwrócone w takim stanie, w jakim się znajdują. Nie mogę dłużej tolerować twojej nadmiernej zależności od matki. Jeśli uważasz, że kobieta wychowana przez samotnego rodzica nie nadaje się na żonę, rozwiedźmy się jak chcesz. Proszę o kontakt przez prawnika w przyszłych sprawach. Zaraz wsiadam do pociągu. Więc do widzenia. Mój mąż krzyczał coś na drugim końcu telefonu, ale nie obchodziło mnie to i zakończyłam rozmowę. Kiedy bezpiecznie dotarłam do domu rodziców, mama przywitała mnie ciepło. Następnego dnia, podczas późnego śniadania z mamą, zadzwonił dzwonek do drzwi. Z poczuciem strachu odebrałam go, a mój mąż błagał: Mandy, to my się myliliśmy. Proszę. Wysłuchaj nas. Mój mąż kontynuował mocne pukanie do drzwi. Nie chcąc wywoływać niepokoju w sąsiedztwie, niechętnie otworzyłam drzwi, a tam stał mój mąż i teściowa, którzy natychmiast zaczęli obficie przepraszać. Mandy, przepraszamy za nasze zachowanie. Nie chcieliśmy, żebyś sugerowała rozwód. Pokornie prosimy o ponowne rozważenie. Zarówno mój mąż, jak i teściowa przeprosili najszczerzej, jak potrafili. Mandy, jeśli odejdziesz, to będzie dla nas koniec. Proszę, rozważ to jeszcze raz. Nawet pomimo ich błagań, spojrzałam na nich chłodno i oświadczyłam. Jest już za późno. Bez względu na to, jak bardzo przepraszasz, ból, który poczułam, nie zagoi się. Cierpiałam z powodu etykietki osoby wychowywanej przez samotnego rodzica.
Martwisz się, że stracę moje dochody, bo twoje są zbyt niskie, prawda? Nie chcę mieć z wami nic więcej wspólnego. A teraz odejdźcie. Zmroziły ich moje stanowcze słowa. Jeśli nadal będziecie tu przebywać, będę musiał wezwać policję. Wyszli w pośpiechu, obawiając się policji. Nasz rozwód został szybko sfinalizowany. Według mojego prawnika, mój były mąż nieumyślnie przejęzyczył się podczas sesji szkoleniowej w pracy, co spowodowało znaczny rozdźwięk z jego przełożonym i ostatecznie doprowadziło do utraty pracy. Jego ciągłe niestosowne komentarze na temat pochodzenia rodzinnego szefa bezpośrednio spowodowały jego zwolnienie. Był bardzo niechętny rozwodowi, gdy był bezrobotny, ale kiedy zasugerowałem mu wypłatę odszkodowania, niechętnie się zgodził. W międzyczasie moja była teściowa jest zdeterminowana, aby znaleźć odpowiednią dziewczynę dla swojego syna, mimo że jest on bezrobotny i chce mieszkać z matką. Realistycznie rzecz biorąc, niewiele kobiet uważa bezrobotnego mężczyznę mieszkającego z matką za atrakcyjnego. Obecnie mieszkają w pobliżu domu mojej byłej teściowej, a historia o naszym rozwodzie rozeszła się po okolicy, powodując, że prowadzą mało prestiżowe życie z powodu wstydu. W tym czasie mieszkałem z matką, skupiając się na pracy. Incydent ten przysporzył jej wiele zmartwień, więc od teraz zamierzam ją w pełni wspierać. Kolejną bardzo ważną dla mnie osobą jest mój zmarły teść. W rocznicę jego śmierci odwiedzam jego grób z kawą, jego ulubionym napojem za życia. Grób jest zawsze zaniedbani, wyraźnie zaniedbani przez mojego byłego męża i jego rodzinę. Prawdopodobnie nie radzą sobie nawet z tym ze względu na ich gorączkowe życie. W takich okolicznościach starannie sprzątam grób, podaję kawę i modlę się po cichu.